Siemanko widzowie, witamy w kolejnym odcinku na kanale Ecie Pecie. Tym razem kebaby, czyli to, za co hejtujecie nas najbardziej. <laughs>
Czy to baranina, czy to wołowina.
Kopiujemy książula w dzisiejszym odcinku, a tak naprawdę jesteśmy dzisiaj na warszawskim Bemowie. Sprawdzimy sobie trzy, trzy kebaby, myślę. Trzy. Dlaczego trzy? <laughs> Bo nasze brzuchy po czwartym zazwyczaj wysiadają, więc robimy, spróbujemy zrobić trzy na odcinek. Na początek jest kebab Bamyan.
Bamian to brzmi jak Chińczyk bardziej niż kebab.
Trochę tak, ale słuchaj, wiesz jakie ma opinię? cztery siedem i ma czterysta dwadzieścia opinii, dość dużo.
To prawie jak grillo.
To kurde, nie no nie, Grillo ma, Grillo ma cztery i dziewięć przy tysiącu ponad opinii.
No no nie, ale...
Grillo jest cały czas w ogóle na wakacjach, znaczy na urlopie rehabilitacyjnym, więc jak będziecie kiedyś chcieli spróbować, to musicie jeszcze poczekać chwilkę. Teraz jest czas na chill, relaks i odnowę. Opinie bardzo dobre, jestem w szoku, bo nie słyszałem o tym kebabie. W ogóle rzadko bywam na Bemowie. Co nie zajrzę, to kolejny dobry kebab. Lokalna buda z kebabem, ale za to mięso świeżo ścinane, sałatki nie za dużo, smak mięsa dyskusyjny, ale nadal ktoś zostawił pięć gwiazdek. To trochę jak ja z zapiekanką. Zapiekanka zajebista, ale bułka sucha.
<laughs> Czyli zapiekanka gwiazdka top.
Tak jest.
<laughs> Summa summarum.
Nie no, słuchaj. Cenowo ponoć standardzik dwadzieścia cztery złote. Myślę, że trzeba iść i spróbować, bo to same piątki jest. W ogóle nie mogę, nie mogę znaleźć jedynek w nas. Poczekaj, poczekaj. Weźmy najniższą cenę. Klimatu brak, gorąco jak w piekle.
To jest klimat, gorący, piekielny klimat.
Ale przynajmniej są krzesła na zewnątrz, tak mówi Mike.
No, już się widzę.
Długie oczekiwanie na kebab. Myślę, że dzisiaj będzie krócej, bo jest mała kolejka, prawie jej nie ma. Kebab śmierdział spalonym tłuszczem.
Ale mało jest takich opinii, no jakieś wyjątki. Może konkurencja się wkurzyła i poszła im napsocić.
Ale zauważyłeś, że to są głównie nie o jedzeniu, tylko o otoczce? Chodźmy sprawdzić.
O klimacie. Dzień dobry.
Na wynos, tylko można na pół przekroić, no i to wszystko i kartą zapłacę.
Słuchaj, weszliśmy do środka i faktycznie gorąco jak w piekle. Nie wiem, czy zauważyłeś. Klimacik taki, no nawet zabawnie było, tak? Ale to żart był mój.
Moim zdaniem azjatycki, azjatycki.
No, turecko taki, widziałem, że tam jakiś dozownik jest z gorącą wodą, chyba można się napić albo jakąś herbatę sobie zrobić. To brzmi ciekawie.
Patrz, jaki mam fajny numerek.
To jest twój numer?
czternaście.
To jest te...
Bamyan Kebab, zobacz. Jest TikTok, Facebook, Instagram, pyszny kropka p l. Dawaj wejdziemy na TikToka, zobaczymy, co oni robią. <laughs> Sprawdźmy to.
Brzmi ciekawie w sumie. Bo taki, jak dostajesz zawsze te pip pipacze w Kebab Kingu, to tym razem te pipacz w Bamyan Kebab.
Potrzymaj kamerę. Zobacz, mam ich, mam ich. pięćset osiemdziesiąt pięć więcej niż Ecie Pecie. <laughs> I miałeś, miałeś zmontować kolejne TikToki i nie zrobiłeś tego.
Trochę, trochę przykro.
Tak to byśmy ich dogonili może.
<laughs> Tak.
<laughs>
Jeszcze daleko jesteśmy w plecy za nimi.
Uber Eats, marzysz o smacznym posiłku? O kurde, oni chyba wiedzą.
Wiedzą, kiedy się odezwać.
Ej, dobra, zobacz, lecą tu. Co se, odpalimy se może.
ósmego marca, Dzień Kobiet, dawaj.
Bamyan Kebab.
O kurde, to się du- dużo dziwnych rzeczy dzieje.
Poczekaj, może się zacięło.
Dawaj ten Dzień Kobiet.
O, są stoliki. Gdzieś się wszystko zgadza. Ale szybki montaż.
Jakie przejście tu jest dynamic.
Nie wiem, czy się psuje czasami, czy, czy... Mało zapłaciłem bardzo.
Ile zapłaciłeś?
osiemnaście złotych?
Czy ja wiem, czy to tak mało?
No, zazwyczaj płaciliśmy już po dwadzieścia trzy, po dwadzieścia cztery. Mało. Mało.
Ty ładnie żeś to namalował, Mati, powiem ci.
Bamyan kebab? Fajny graf. Fajny grafik.
Graf.
Fajny grafik.
<laughs> Dobry graf.
Jak myślisz, kiedy to stworzyli? Bo podejrzewam, że mogło nie być na przykład tej budki i wtedy on się, wiesz, to graffiti się dobrze prezentowało na, na ulicy. Że było to...
No, kiedy? Z dwadzieścia lat temu?
<laughs> Może?
Wyglądasz jak taki podróżnik dzisiaj, nie? Jakbyś tutaj...
Ze szkoły mnie wypuścili po przyrce i jestem. I słuchaj, pani powiedziała, to faktycznie było też w opiniach, że aż piętnaście minut nawet, między dziesięć a piętnaście, więc strzelamy na piętnaście bardziej, a nie było ruchu, zauważyłeś? Może ta dostawa jest tak oblegana. No bo...
Czy ja wiem, czy nie było tam na grillu były cztery kebaby, które się smażyły. Już pan zawijał kolejnego i dwie, loka- dwie osoby w lokalu jeszcze były.
Ale w... No właśnie, dwie osoby, a jedna to była ich córka. <laughs> Ona raczej nie czeka na kepsa. Wydaje mi się, że na dowóz może być sporo. Skoro mają pyszne kropka p l, to myślę, że to może, może spory, sporą część robić tych zamówień. I myślę, że stąd też dużo opinii, bo ten lokal jest tak dość ukryty i mało znany, mam wrażenie. Znaliście go? Bamian?
Trochę ma tych opinii.
Trochę ma. Czy dużo? czterysta.
No to bym powiedział, że dosyć sporo, jak na takie trzy lata działalności bym powiedział.
A nie uważasz, że osiemnaście pięćdziesiąt za kebaba teraz małego to nie jest tak dużo? W sensie, że ta cena była taka...
To jest, uważam, że taka, no myślę, że normalna już się robi ta cena.
Taka powinna być.
Da się taniej.
Ciekawe ile waży, bo mamy wagę. Mamy wagę, zważymy go.
Moim wyznacznikiem tego jest zawsze, że grillo kosztuje mały z osiemnaście złotych. To jest wyznacznik. No to jak ten smakuje tak dobrze, kosztuje tyle, to jakim prawem inne smakują gorzej?
Uuu, mocny statement. <laughs> Dobra, czekamy. Słuchaj, wydaje mi się, że czekaliśmy z osiem minut, jednak szybko było. Zobaczmy. Ciekawe, czy dzisiaj działa.
<laughs> Znowu sto trzydzieści sześć.
Jest. Mamy dwie połówki, więc musimy zważyć dwie połówki. Faktycznie było tam gorąco. Jak wszedłem tam drugi raz, to poczułem.
Był taki zapach curry, co?
No może był, może był, może był.
Taki, takiej przyprawy.
To są dwie połóweczki z mojego kebaba. Jak obstawiasz w ciemno?
Myślę, że czterysta czterdzieści to, together ważą.
czterysta dwadzieścia.
sto piętnaście, idealnie.
<laughs> Trzeba na dobrym gruncie.
Ty i ta twoja waga. No nie ma lepszego gruntu niż podłoga.
Dobra. U pięćset dziesięć.
Za małego? To spoko, dobry wynik.
Dobry. Jeszcze dla pewności położę.
pięćset dziesięć.
<laughs> Co? Ej, dobry, dobry wynik. Naprawdę, za osiemnaście złotych pół kilo kebaba. Pakuję do, ple do plecaczka sobie schowam.
Co to w tym plecaczku? Swoją połówkę sobie do plecaczka wsadź.
Pićku nam wziąłem. Zobacz, żeby było sympatycznie.
Matko. Coraz bogaciej na tych odcinkach. Kiedyś nawet kurde na kebaba nas nie było stać, a teraz nawet picie mamy do odcinka.
Wezmę sobie mniejszy kawałek, co ty na to?
<laughs> Ile się różnią?
<laughs> O, dużo, osiemdziesiąt gram. To, co pierwsze czuję, to jest mocno chrupiąca tortilla. Bo to, bo to jest tortilla, prawda?
Apetycznie wyglądające. <laughs> Już niczego nie jesteś pewien.
<laughs>
Sosik mamy mieszany, mięso mieszane.
Chociaż to wiesz,
Ej, ej, ale powąchaj, chyba czuć to takie orientalne curry? Wąchnij.
jest taki, może, myślę, że dorzucają, myślę, że dorzucają tam curry.
Ej, coś jest.
Jeżeli wracając do tej twojej tortilli, to nie jestem pewien, czy to jest tortilla, czy takie specjalne ciasto, bo tortilla jest taka, charakteryzuje się takim mocno wodnistym naleśniorem, a tutaj jest jednak to ciasto trochę zapieczone. Do debaty.
Do debaty.
To, co widzę, to kebab.
Hmm, są smaczki takie azjatyckie.
Czyli te przyprawy się przebijają.
Tak, ale dobra przebitka taka. Surówek mamy kapuchę. Mamy chyba trochę sałaty zwykłej klasycznie. Sosik jest lekko ostry, powiem ci. Poczułem, poczułem. Kula mocy, wołowina, wołowina mix, tak zwana. Pomidorek. Troszkę mi się zrobiło tam tłusto. Taki mdły się zrobił ten z tej strony. Przy tym mięsie, wiesz? Pojawiła się słoność.
Słoność. Słonina.
Słoność, wiesz? Kompozycja całkiem jest taka pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Jest sporo tego mięsa, ale nie za dużo. Nie przytłacza. Surówki, te kapuchy, to nie są takie świeże warzywka jak w grillu na przykład. W porządku. Sosu bym chyba jednak dał więcej, bo w pierwszym gryzie czułem, z każdym kolejnym coraz mniej, wiesz? Zrobiło się słono. Aż mam ochotę popić. Nie jest to złe. Czuć tę jakąś taką domieszkę orientalnej magii. Może dlatego się bamian nazywają. Może mają właśnie specjalnie przyprawione to mięso.
To, czyli to jednak ten Chińczyk był.
No zobacz, pojawił się też ogóreczek. Jednak są takie świeże warzywka. To nie jest taka chamska, tylko zwykła kapucha. To jest poziom wyżej.
To jest poziom Bamiana.
No wiesz co, ciekaw jestem twojej opinii. Może zanim wyrażę swoją, chociaż mniej więcej możesz się domyślać już, co, co, gdzie go uplasuję.
Myślę, że spokojnie mu siedem osiem dasz. Tak, dziękuję, koniec odcinka.
Stary. Pół.
Czy mogło być lepiej?
Mogło.
<laughs>
Doszedłem do tej wołowiny, teraz już dużo jej jest. Wiesz co, ona ma taki smak, jakbyś takimi orientalnymi ziarenkami smaku ją posypał, tylko tak od serca i zaczyna się robić coraz bardziej słono, wiesz? Coraz bardziej.
Mówisz, że tylko jedną część kebaba posypali, taką ścieżkę zrobili. Zwiększający się poziom soli.
Mhm. Dobre, ale czy bym wracał? Jestem ciekaw twojej opinii. Moim zdaniem to jest takie siedem, siedem. Jadałem gorsze i jadałem też lepsze. Poczułem teraz ostrość, wiesz? Ostrość do mnie dociera.
A jakiś słodziak u mnie taki, wiesz, zawinięty, widać, że górę dostałem.
Ale słuchaj, jakby było trochę więcej tego białego sosiku rozłożonego po całości, to ten kebab by zyskał. Zyskałby na tym. Smacznego we wszystkich językach.
Pa- Papier to papier. Ale fajnie, że w sumie zawinęli nam dwie połówki osobno w papier, przez to nam się tak ten dół nie rozwala. Nie leci od razu na dzień dobry, a nie wszyscy to robili dla nas.
Ej, to prawda, to bardzo miłe z pani strony, że tak dostaliśmy, jak prawie jakbyśmy dostali dwa kepsy, nie?
Sosik na górze, pitka chrupiąca, ale nie za bardzo.
I ten pomidorek od razu wystawał. Jednak tych świeżych warzywek tutaj dorzucili. No to, no może dam siedem i pół jednak.
Podoba mi się, że zawsze jak dasz ocenę, to zawsze ją zmienisz.
<laughs> Ale dobrze, że nie zmieniam z ośmiu na dwa, nie?
Oj, zdecydowanie wyczuwalne jest tutaj to curry. To jest ta różnica, której w sumie nie spotykaliśmy wcześniej w kebabach. No oni tam tak, inni tego za bardzo nie sypią. Sosy są takie mocno... Ten czosnkowy moim zdaniem jest trochę zbyt wodnisty, nie jest aż taki wyczuwalny. Pikantny faktycznie jest odczuwalna ta pikantność. To jest fajne. Jeżeli chodzi o warzywka, no to w pierwszym gryzie nie było za bardzo wyczuwalne. Mięsko słone, fakt, jest słone. Moim zdaniem nie najlepszej jakości, da się znaleźć coś lepszego. Nie jest to krawcik, tylko kulka.
Wołowina miks.
Jedząc tego kebaba trochę czuję się, jakbym jadł Danie curry zawinięte w lawasz z mięsem. Bardzo specyficzny smak. Tutaj dużo się różni od innych kebabów, naprawdę. Jeżeli chodzi o tą przyprawę curry, to myślę, że mięso jest przyprawiane tym curry, dlatego tak bardzo czuć to w tym kebabie. Ja generalnie głównie czuję to curry, to zabija nawet smak sam tego mięsa i zostaje tylko ta słoność, pikantność sosu, no i to curry. Szczerze, ten kebab jest ok, ale na taką ocenę moim zdaniem sześć.
Mm.
Raczej bym nie zawitał tu, chyba że mam ochotę na hinduskie, hinduską kuchnię, indyjską kuchnię, jednocześnie na kebaba.
<laughs> No dobra, to ja zostaję przy siódemce, już nie kombinuję, bo faktycznie <laughs> nie ma co podnosić. No i przyszedłem na kebsa, a nie do Chińczyka, nie? Ale szacuneczek za, za cenę i za to, że waży pół kilo mały kebab. To jest dużo.
Jakbym, szczerze, jakbym miał pod domem, no to pewnie bym przychodził dosyć regularnie.
Pewnie tak, ale jeszcze jakby tam sosiku dowalili więcej, to, to z ocenę w górę by może poleciało. No dobra, to co? Mamy jeszcze do przetestowania kolejne, więc lecimy?
Może sobie daję.
A no spokojnie, no spokojnie.
To, co na plus było w tym kebabie, to suróweczka. Troszeczkę jej było mało, aczkolwiek była dobra. Miks warzywek, niekoniecznie chamskiej kapuchy, której tak nie za bardzo lubimy. Więc to jest na plus. Dziękuję.
No proszę bardzo. Jesteśmy już pod drugim lokalem Jaffa Falafel Kebab Street Food. Tak, podpierałem się nazwą z logotypu. Drugi kebab, ocena cztery i dwa, dwieście dwadzieścia jeden opinii, czyli mniej niż tamten w ogólnym rozrachunku i mniej ogólnej opinii.
Powiem Ci, że widziałem lokal w środku, mały kebab. No i nie wiem, coś tam jeszcze jest. Myślę, że tutaj nie ma dużego zejścia za bardzo. Mały lokal, jeśli chodzi o to, no wygląda tak średnio.
No właśnie.
Powiem szczerze, średnio, średnio. Zero ruchu, to też tak nie na plus.
Chodź przeczytamy opinię. Jak są dobre, to wiadomo. To są dobre, tak? Czyli coś dla miłośników gatunków, jeden z ulubionych kebabów na Bemowie. To jest niesamowite, że ile ludzi, tyle opinii, nie? Że każdy kebab jest w stanie być dla kogoś ulubionym. Fantastyczne to jest.
Szczególnie, że niektóre to są naprawdę średnie te kebaby, a są na przykład twoim ulubionym.
Kolejna osoba napisała, że ten kebab to pomyłka. <laughs> A gość wcześniej napisał, że to jego ulubiony. To działa? Nie wiem. Kiedyś było pięć gwiazdek, później były cztery, teraz jest jedna. Więc no widać, że niektórym to nie smakuje. Kebab X X L z kurczakiem, każdy kebab lepszy niż to.
<laughs> Każdy kebab lepszy niż to. To śmieszna akurat opinia.
No nie, no narzekają, narzekają, ale cztery dwa dobili, więc musiało być kiedyś może lepiej, a może po prostu raz jest dobrze, <laughs> raz jest gorzej. Zobaczmy, jak będzie dzisiaj.
Hej, hej, hej. Hej, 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 hej.
dziesięć minut oczekiwania, tak nam pan powiedział. Ciekawy jestem, czy się zmieścimy w tym czasie. Cenowo to samo, osiemnaście złotych, tyle co w poprzednim.
Ja już widziałem, że pan ma ten sam papier do burgerów, co w tamtym. Pak, leć!
Martin już tam zesrany jest, jest blisko, blisko.
Można by się dosiąść normalnie.
Ja nie, ja się cykam.
Tam w ogóle była trotilla w menu, trotilla.
Torti, tor...
Bardzo przypominał mi ten pierwszy kebab.
W takim razie tam była pita, bo tu też jest pita, to wygląda tak samo. Myślę, że to było to samo.
Myślę, że to była pyta.
Ale myślę, że ten kebab będzie chyba gorszy niż tamten. Widziałeś tą resztkę mięsa, tak Mam nadzieję, że pan nam nie wrzuci tych skrawków, co już tam leżały <laughs> pewnie od dłuższego czasu do naszego kepsa, tylko chociaż dostaniemy takie świeżo opiekane, myślisz?
Myślisz, że ile tutaj zeszło dzisiaj kebabów?
Od rana?
No.
czterdzieści trzy.
Ja myślę, że z piętnaście to maks.
Spytamy pana?
No.
Dobra.
A jak ten na mnie zrzucił, a ty spytasz?
No bo ty jesteś odważny, ja nie.
Miętus.
<laughs>
Mamy już nasze zamówienie, czyli małe kebaby z pitką i z mieszanym mięsem. Pan powiedział, że raz jest lepiej, raz jest gorzej. Widać, że sam pracuje na tym biznesik. Ciężki kawałek chleba, ciężki.
Tym bardziej, że tu jest bardzo dużo tych kebabów w okolicy, a zobaczymy, czy tu się ten kebab wyróżnia. Natomiast pan sympatyczny, to mogła być jego pasja.
Ciężki kawałek kebaba, ale czy aż tak? Sprawdźmy to na wadze.
Na wadze. A pokaż, jak wygląda.
Wygląda dużo mniejszy, na dużo mniejszy niż tam.
Na pewno jest mniejszy, ale sosiku jest więcej. Albo to znowu takie smarnięcie na początku.
Obawiam się, że tutaj trafimy na typowy chamski z kulą mocy i z kapustami, czyli po prostu masówę do sprzedaży, a nie taki fajny, jakościowy kebabik, jakiego szukamy.
Ważymy. Rozpinam plecaczek i, <laughs> i ważymy.
Tak, ściągaj z pleców wagę, ważymy to.
Dobra, jestem gotów.
Zostawiam otwarte.
Nic tam nie mam oprócz wagi i seven upa.
O, nie wiem, czy bardziej się przestraszyłem, że mi wypadnie waga, czy kebab. Ale mi zabiło serce, czego całe ciało mi przeszło ciarkami.
Równowartość podobna. Kładź na ziemi.
Jak się ją włącza?
Połóż. Słowiański przykuc.
O, i działa. Ale niską baterię masz, Mati.
Zobacz. Tak, mam już od poprzedniego odcinka jest niska.
Dobra, proponuję go położyć. sto.
Co?
<laughs> Niemożliwe, znowu jest coś nie tak.
Ej.
Trzeba zainwestować w nową wagę chyba. O minus sześć, kurde.
Minus. A weź. Dobra, do, dodamy. dwieście?
pięćset sześćdziesiąt jeden z dodaniem sto siedemdziesiąt trzeba dodać. Kurde, ty, to on waży tyle co tamten bez sto siedem, <laughs> to jest dużo mniej.
trzysta dziewięćdziesiąt. Co? <laughs> Jaka matma. Nie no, trzysta dziewięćdziesiąt wychodzi, a tamten był pół kilo. Mamy sto, ponad sto gramów mniej, cenowo to samo, ale zobaczmy jak w smaku, bo może będzie lepszy. Próbujesz pierwszy?
Próbuję pierwszy, bo już mam go w ręce. Teraz go sobie tutaj tylko rozwinę, bo ja nie lubię ze sreberkiem, wiesz, tak generalnie.
Widzowie, zainwestujemy w nową wagę. Ops.
O, ciężko to przełknąć. Jeżeli chodzi o pitę, taki gotowiec, ewidentnie gotowiec z paczki, po prostu zapieczony w opiekaczu. Nic specjalnego, gotowiec. Powiedziałbym, że średnie. Średnia jakość, no jeżeli o to chodzi, to taka, taka miękka, nie za dobra. Jeżeli chodzi o resztę składników, surówki, kapucha. Kapucha z sosami wymieszanymi jakimiś randomowymi. Jeżeli chodzi o to mięso, co tutaj dostałem, mam wrażenie, że trochę dostaliśmy tego, co tam już leżało, tego mięsa, powiem szczerze.
Myślisz?
Tak pożułem go trochę, ciężko to wjechało. Jeżeli chodzi o smak sosów, bardzo słony, mega słony, tak jakby zabijały po prostu totalnie smak mięsa, żeby ukryć to, że to, no, żeby nadać jakikolwiek smak temu mięsu, bo innego tutaj nie znajdziemy niż ta sól czy pieprz.
Ej, ale faktycznie mają te same opakowania co w tamtym. Czyli oni tu współpracują.
To jest słaby kebab, nie jest, że mniejszy, gorszy jakościowo, nie ma tej przyprawy curry, nie ma żadnego konkretnego smaku. Trochę jak Kebab King, po co mi tu latasz, chamie jeden? Bardzo mnie nie porwał, nie urwał.
No dobra, to ja biorę dziaba i zobaczymy, czy to potwierdzę. No ale patrząc po twojej reakcji, potem jak wygląda, ile waży, nie oczekuję cudów.
Mm, kapuśniak.
Wiesz, co najbardziej lubię w tych odcinkach?
Kebaby?
Nie, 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 nawet nie o to chodzi, tylko ten moment, jak już masz go w ręce i wiesz, że zaraz będzie twoja kolej i możesz go odpieczętować i zrobić tego dziaba.
<laughs> To fakt, fajny moment, bo taki wyczekany jest, nie? Tak to zazwyczaj z jedzeniem to nie masz tak, że wyczekujesz go, ale przy tych <laughs> odcinkach tak jest.
Oj.
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
<laughs> Ujoj, oj, oj.
Jakieś dziwne smaki mnie przeszły.
Smaki kebabowe?
Taki średni. Widać, zobacz, tego ogórasa tutaj, takiego kiszono, kiszona, kiszoniaka. Miałem wrażenie, że ugryzłem kilka takich grubych rzeczy. Ta wołowina to jest prawie, bym powiedział, że bardzo podobna do tamtej. Tej, co zjedliśmy przed chwilą w Bamianie. Sosiki są, sosiki są całkiem w porządku. Tamten był ostrzejszy. Tu jest też mieszany, mieszany, ale tam było więcej pikantności. No wołowina, no to widzieliście, to, to była kulka, resztka kulki, pewnie zmieszana z tym, co było skrojone. No bez szału, czuję tą słoność. Chyba jest bardziej słony niż tamten.
Słoność jest okropna, niech z kebaba spadnie kropla.
O, fest słone. I ten ogór to jest jak z takiego hot doga amerykańskiego, wiesz, masz takiego, takim nożem yy, z ząbkami. Masz te noże, wiesz, takie, takim kształtem, taki przycięty ogór z hot doga i wrąbany tu. Totalnie nie pasuje. Końcówka, już robi się sporo pity. No ale to też normalne, no bo jak zawijasz tą pitę, ona gdzieś musi się schować. Więc na koniec już jest trochę więcej. Pojawił się pomidor i coś mi chrupnęło w zębach. To mnie martwi. Nie wiem, co to było. No ale ten kebab jest słaby, no. Żal mi trochę tak mówić, no bo zawsze ktoś tam jest po drugiej stronie, to się stara, żeby zrobić tego kebaba dobrego. Takie, taką mam nadzieję, że każdy tak chce. No ale tutaj coś, coś tu nie gra, no. Strasznie słony. Pewnie to musi być przykrywanie tego smaku mięsa, no bo no nie czuć tu jakiegoś quality, nie? I jeszcze ten kiszoniak taki no, z hot doga. Nie, to jest słabe. Nawet nie chcę tego dojadać, nie? Będę musiał to na siłę zrobić.
Weźmiesz do domku i sobie w domku dojesz.
No, dobra, już jadę teraz.
Czy to Max Kebab Jelonki?
I ja się czuję, jakbyśmy się cofnęli do takiego P R L-u, nie? Tak osiemdziesiąt lat wcześniej, tylko takie zarośnięte, zarośnięte miasto, wiesz, nieprzystrzyżone jeszcze trawniki, trochę baraków i ten Max Kebab z graf-, graffiti na plecach.
Po prostu mniejsze miasto w Polsce.
Fajnie, podoba mi się to. O, droga twojego starego do szkoły, nie? Przez pola, łąki.
Taki dzisiaj trochę trip trekkingowy, bym powiedział.
Jesteśmy na Bemowie. Tak naprawdę ruszamy się raptem o sto dwieście metrów cały czas od kebaba do kebaba. One są po prostu obok siebie. Nie wiem, dwie minutki spacerkiem i jesteśmy w trzecim punkcie. Tym razem to Max Kebab, który na szybie ma napisane wielkie otwarcie, ale otwarcie musiało być dawno temu, bo opinie są z ponad przed, sprzed roku, nawet, nawet jeszcze bardziej wstecz.
Ale wciąż codziennie mają może wielkie otwarcie. <laughs>
Może tak, może wiesz, może to jest chwyt, może to jest chwyt marketingowy. Pierwszy raz dostaliśmy pitę w ten sposób złożoną, czyli nie takie klasyczne rollo, tylko już bardziej tutaj taka pita. Czosnkowym, totkowym sosem jest przesiąknięta.
Często w kebabach dają taką pastę totkową na samą górę, więc myślę, że tutaj może być, chociaż bardziej się przebija tutaj z widoczności ten sos czosnkowy.
Ona tu może być. Ale może najpierw go zważymy. Zapłaciliśmy szesnaście złotych, najmniej.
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 I to uważam, że to jest cena za małego kebaba, a nie wygląda na małego, więc jestem ciekaw jego wagi.
No prezentuje się to lepiej niż ten, co przed chwilą zjedliśmy w tym Hafa, Jaffa, Jaffa.
No i nawet wnętrze było fajniejsze i więcej ludzi.
Nie, no tak, to już czułeś, czułeś klasę, czułeś, że to premium kebab, to nie była zwykła buda. Ważmy i spróbujmy, bo się nachwalimy go, a się zaraz okaże, że to lipa.
Może po prostu tamten był słaby i w kontraście wychodzi ok.
Potrzebuję pomocy.
Ale się upierdzielimy. czterysta dwadzieścia, to może być prawda. Słuchaj.
Czyli wychodzi na średniaczka.
Czyli wychodzi tak pomiędzy jednym a drugim, bo na pierwszy miał pięćset z hakiem, drugi miał niecałe czterysta, ten ma czterysta dwadzieścia. To co, zanurzę się w ten totek. Znowu delikatnie czuję to curry. To jest ten orientalny przysmaczek taki, wiesz?
No z zapachu też się unosił w lokalu, więc to jest bardzo prawdopodobne.
Dużo tego czosnku na początek, jest bardzo mokra już ta pita. Zobacz, jak ona się tu rozpada, bo jest mokro od sosu.
Cała pęka. A pan mówił, żeby no, małej się niestety nie da przekroić na pół ze względu na to, że się rozpadnie.
Teraz to rozumiem, no jakby to, to by się po prostu posypało w całości, ale to jest potężne, zobacz.
<laughs> Jak ja mam to po tobie zjeść?
Jest mega dużo surówy.
Jaki wypchany, on wygląda, jakby ważył dużo więcej niż te czterysta gramów.
No ale był krótki, nie?
<laughs> Przeciętny.
Bardzo czuć ten czosnek, bardzo dużo jest kapuchy. Czuć też mm, przyprawy takie, jak w tych sałatkach, takie jak kupujesz w pudełeczkach, wiesz, kapustę kiszoną, kapustę jakąś tam białą, czerwoną, że masz, wiesz, w pudełeczkach takie surówki gotowe. To bardzo podobnie smakuje. Mięsa szczerze to nie poczułem, bo jest tak dużo tego sosu i tych, tych surówek.
Podoba mi się ten kadr za to, bo tu masz kwiatuszki, tam coś na łące, zasiedzi w pieprza kebaba. Życie jest piękne.
Jest piękne, ale jeszcze piękniejsze by było, gdyby te kebaby były rewelacyjne. One są, są średnie, szczerze mówiąc, jest tak dużo kapuchy, że ja nie, nie czuję nic więcej. Zaraz sobie zobaczysz, ale on się, ten kebab się w ogóle zlewa w całość, przez to, że jest tak mokro i że jest tak tyle kapuchy. Mięsa to jeszcze nie poczułem, szczerze mówiąc. Te sosy to się w ogóle zalały z tą kapuchą. Jest, nie wiem, trzy rodzaje kapuchy mam wrażenie różnej. No ale czy to jest dobre?
Na pewno zapychacz to jest, bo za szesnaście złotych dostajesz prawie pół kilograma kebaba. To na pewno jest gruba sprawa.
Oj, ale słony kurczak. Dokopałem się do niego, zobacz. No on jest duży, on jest wypchany. Ta pita jest naprawdę porządna. Jak za szesnaście złotych, to trzeba przyznać, że to jest duży plus. Natomiast jakościowo to się wiele nie różni od tego, co jedliśmy. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ten ban, baniam, ten ban, bamian?
Bamian na, najlepiej dzisiaj wypada.
Chyba tak, chyba tak. To jest takie o. Nie powiedziałbym, że to jest słabe, chociaż za dobre też nie jest.
Wiesz co, ja mam wrażenie, że ostatnio spróbowaliśmy bardzo dużo dobrych kebabów i nasza poprzeczka jakoś wyskoczyła po prostu wyżej. A zapomnieliśmy, jaki to jest typowy chamski polski kebab.
Dobra, to inaczej. To jest taka...
Ale gówno. <laughs>
<laughs> To jest szóstka, nie? To ten poprzedni, który zjedliśmy, to była czwóreczka. To to jest, powiedzmy, szóstka, no bo cena była dobra. Jest tego, jest naprawdę dużo żarcia, nie? To jest plus.
O kurde. <laughs> I na błotanie.
Nie.
Faktycznie wygląda na takiego wypchanego kapuchą, ale nie przekonuje mnie to, nie mam w ogóle ochoty go gryźć, tak powiem szczerze, nie?
No, ja się cieszę, że ci go oddałem. <laughs> Mi wystarczy. No, ale solidna porcja. Za szesnaście złotych, szczerze mówiąc, to naprawdę solidne.
Myślę, że nie spotkasz takiej.
To tutaj za to duży plus, duży plus. Jak jesteś głodny, jesteś tutaj, to z tych trzech byś się najprędzej najadł tutaj. Ale czy będzie najlepiej? No ten Jan, Bian, Jan też nie był jakiś rewelacyjny.
To mięso nie ma smaku.
<laughs> No bo tu kapucha ci zajmuje wszystko.
Nie, to ugryzłem teraz tylko mięso.
Chyba zjedliśmy ostatnio po prostu za dobre kebaby. Trzeba zacząć szukać takich najlepszych.
Najgorszych.
<laughs> No to wyglądają z tej kategorii.
Powinniśmy zacząć jeść tylko najgorsze i <laughs> potem pójdziemy do jakiegoś średniaka i powiemy wow. Ile on miał gwiazdek? Przypomnij mi.
cztery i cztery? <laughs>
Bemowo, co wy robicie z kebabami?
No słuchaj, ale to może dlatego miał takie opinie, bo kosztuje, bo kosztuje nie za dużo.
Dobra, no zgodzę się z tym. Kosztuje nie za dużo. Sosy są tu takie, że ratują, bo ten, so ten sos jest niezły. Ten sos jest niezły, mi się całkiem smakuje. On ratuje dosyć tego kebaba, ale to mięso, moim zdaniem bez smaku. Konsystencja, kurde, no, jak takie zwykłe mięso jakieś. Nie ma bez żadnej tutaj chrupkości po tym przypieczeniu czy czegoś.
Ale czuję tą słoność do tej pory.
Ale tak to mam wrażenie, jakbym jadł taką, takie glutowate, może trochę, nie, może nie glutowate, ale takie łatwo odrywające się to mięso, takie sztuczne. Tak się czuję, jakbym to jadł, jakbym jadł takie sztuczne mięso bardzo.
cztery i cztery, ma czterysta dwadzieścia sześć opinii. No to to jest niezły wynik. To jest naprawdę niezły, solidny wynik. Za cenę. Ja myślę, że tutaj dużo opinii.
Ewidentnie, ewidentnie kula mocy, jak skurczybyk.
No tak, tam o baraninie nawet nie było słowa.
Do tego kapusta, no jedyne co mi się podoba w tym kebabie to sos i cena.
To był najtańszy kebab, jakiego jadłem w ostatnim czasie, a, a ważył sporo. czterysta dwadzieścia gramów.
Ale ci w sumie bym go, jakbym go porównał z tym poprzednim, no to no ten chyba trochę lepiej wychodzi niż ten poprzedni, ale, ale no na żaden z nich na pewno bym nie wrócił, nie zatrzymałbym się po nie.
Ale niewiele. <laughs> To nie jest odcinek, który będziemy dobrze wspominać.
Nie, ja każdy wspominam dobrze, ale tych kebabów trochę gorzej.
<laughs>